Dzień dobry Państwu, witamy Was serdecznie. Dzisiaj, czyli siódmego stycznia, rozpoczynamy nabór wniosków na mieszkania w ramach S I M. Będzie to czterdzieści pięć mieszkań i mieszkańcy Gniezna i nie tylko będą mogli skorzystać z tego programu. Kto może zostać najemcą takiego mieszkania? Otóż pierwsze, trzeba spełnić dwa podstawowe kryteria. Te kryteria to jest nieposiadanie własnej nieruchomości mieszkalnej, czyli nie można mieć mieszkania na dzień podpisania umowy, oraz spełniać kryterium dochodowe. Kryterium dochodowe w przypadku jednoosobowych gospodarstw jest to tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć złotych siedemdziesiąt trzy grosze na osobę w gospodarstwie wieloosobowym, natomiast w jednoosobowym jest to dwa tysiące sześćset dwadzieścia cztery złote pięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli mniej więcej to jest trzydzieści procent przeciętnego wynagrodzenia w Polsce. Jest to jakby pierwszy poziom wyboru, jeżeli chodzi o mieszkania. Każdy mieszkaniec, który będzie wnioskował o mieszkanie w systemie S I M, może wnioskować o jedno mieszkanie, czyli konkretne, wybrane, dokładnie jak to wygląda, można sobie sprawdzić na naszej stronie internetowej mieszkania sim kropka gniezno kropka e u. I to w przypadku sytuacji, w której na jedno mieszkanie będzie przynajmniej dwóch chętnych najemców, wówczas dochodzimy do kryteriów szczegółowych. Te kryteria szczegółowe dotyczą tak naprawdę kilku różnych aspektów. Są to różne punkty w zależności od tego, jak, jak, jaką sytuację ma dany, dany, dany mieszkaniec. Preferowane tutaj będą na pewno osoby, które są w naszym zasobie komunalnym, będą to również osoby, które posiadają książeczki mieszkaniowe, ale też w zależności od tego, ile ma się dzieci, czy też jest się osobą przyjezdną, umowę o pracę i tak dalej, i tak dalej. To też będą punkty, które będzie można zdobyć w tym drugim poziomie wyboru. Trzeci poziom w przypadku takiej samej punktacji wnioskujących osób na dane mieszkanie będzie to kryterium dochodowe i osoby w trudniejszej sytuacji będą preferowane, dlatego że program ma z założenia pomagać mieszkańcom, osobom, które nie mają zdolności kredytowej i mają trudniejszą sytuację niż pozostali mieszkańcy miasta. Mamy czterdzieści pięć mieszkań, metraż to jest od trzydziestu czterech do pięćdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych w bloku przy ulicy Cymsa, ale myślę, że szczegóły dokładnie jak można aplikować, jak to wygląda, pan dyrektor Sebastian Maciejewski za chwilę Państwu przedstawi.
Dzień dobry Państwu. Sytuacja wygląda następująco. W dniu dzisiejszym rozpoczęliśmy możliwość aplikowania o mieszkania w budynku przy ulicy Cymsa jeden.
Aplikowanie jest do dnia trzynastego lutego bieżącego roku włącznie. Tak jak pan prezydent wspomniał, mieszkań jest czterdzieści pięć, składające się albo z jednego pokoju, albo z dwóch pokoi, albo z trzech pokoi. Większość mieszkań od pierwszego piętra ma balkony, jedno z mieszkań na parterze ma ogródek też przy nieruchomości. E, tak jak było wskazane, głównym kryterium najważniejszym jest przekroczenie minimalne, minimalnego kryterium finansowego, jak również brak własności. I teraz to, co dzisiaj e, można składać, ten wniosek, to jest kompletność tego wniosku. Samo złożenie wniosku nic jeszcze nie daje. Wniosek musi być kompletnie wypełniony. On jest bardzo transparentny, przejrzysty, prosty, wszystko jest wyjaśnione w nim. Ale najważniejsze jest to, żeby wpisywać wszystkie dane, które tu są wpisane, bo tak jak na przykład przykładowo numer telefonu czy mail będą niezbędne do korespondencji. Jeśli ktoś na wezwanie do uzupełnienia bądź wyjaśnienia czegoś się nie odezwie, to też będzie tracił możliwość aplikowania o to mieszkanie. Dodatkowo ważne jest też, żeby odnośnie i dochodów, i kryteriów pierwszeństwa, o których pan prezydent wspomniał, czyli tego młodego wieku, dzieci, niepełnosprawności, książeczki mieszkaniowej, wszystko potwierdzać jakimś dokumentem. Nie samo zaznaczenie w kryterium, że hipotetycznie ma się książeczkę mieszkaniową, tylko też dokument, który to będzie potwierdzał. Jeśli jest rozliczanie się w Gnieźnie, to też dokument potwierdzający, że ktoś się rozlicza w Gnieźnie. Jeśli ktoś ma orzeczenie o niepełnosprawności, to też kserokopia tego orzeczenia. Te wnioski będą rozpatrywane zaraz po zakończeniu możliwości ich składania, czyli od czternastego lutego. Co jest ważne, złożenie wniosku jest darmowe. To, to nie ma żadnych kosztów z tym związanych, po prostu trzeba złożyć dokument bądź osobiście w Urzędzie Miejskim w wersji papierowej, bądź przez e-doręczenia, bądź zwykłą pocztą. Na stronie mieszkania sim Gniezno, y, mieszkania sim kropka gniezno kropka e u jest wniosek w P D F-ie też interaktywny, że nie trzeba go ręcznie wypełniać, tylko można wpisywać swoje rzeczy i go potem przesłać. E, I to na ten moment tak wygląda. Warto też przypomnieć, że samo aplikowanie to, to jest to minimum. Następnie, jeśli komisja powołana przez pana prezydenta będzie te wnioski rozpatrywała i zgodnie z tym, co wnioskodawca zaznaczy, przypisywała mieszkania, ta lista najemców i ewentualna lista rezerwowa będzie przekazywana do S I M K Z N Zachodniego w Poznaniu i te osoby i ta, ta instytucja będzie kontaktowała się z poszczególnymi najemcami w celu zawarcia umów partycypacji, bo tak już jak wcześniej było wspominane, samo zakwalifikowanie się do zamieszkiwania to jest początek. Następnie będzie trzeba zawierać umowy partycypacji, gdzie przykładowo dla średniego mieszkania powiedzmy pięćdziesięciojednometrowego to będzie około osiemdziesiąt tysięcy złotych. Następnie od momentu zamieszkania po piętnastu latach będzie możliwość jego wykupienia na własność. Co jest ważne, co jeszcze należy podkreślić, ta inwestycja się rozpoczyna, jeśli chodzi o budowę i planowane jej zakończenie jest na październik dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
I na ten moment wszystko.
E, Ja tylko dodam jeszcze, że rola miasta tutaj sprowadza się do tego, że e, musimy wyłonić tych czterdziestu pięciu najemców i wówczas taką listę przekazujemy e, K Z N Zachodni i cała e, procedura następnie już jest, wszystkie umowy są spisywane pomiędzy najemcami a, a właśnie K Z N-em Zachodnim.
I co jest jeszcze ważne dla mieszkańców i osób, które chcą wnioskować, to nie jest też tak, że mogą wnioskować osoby zamieszkujące tylko w Gnieźnie. Może zamieszki-, wnioskować o to mieszkanie osoba z całej Polski. To nie ma znaczenia, gdzie zamieszkuje. E, ważne jest, żeby spełniła kryterium dochodowe i nie miała tytułu prawnego, ale na dzień już podpisywania umowy najmu, czyli hipotetycznie października dwa tysiące dwudziestego siódmego, jeśli teraz jest właścicielem bądź najemcą, a w perspektywie chce zamieszkać przy Cymsa jeden i nie wiem, sprzeda mieszkanie, rozwiąże umowę, to teraz będzie we wniosku zaznaczała to, że oświadcza, że w tamtym, w momencie podpisywania umowy najmu z tego zrezygnuje. I wszelkie szczegóły e, można uzyskać w Wydziale Zasobów Mieszkaniowych i Użytkowych bądź na stronie internetowej mieszkania sim kropka gniezno kropka e u oraz do każdego wniosku e, każda osoba zainteresowana dostaje taką krótką informację z wszystkimi rzeczami, o których mówiliśmy, i kryteriami, i tym, co trzeba załączyć, do kiedy trzeba załączyć, w jaki sposób należy to wszystko e, złożyć.